Nexus przez 24 godziny mógł mi rozkazywać, no i po prostu mną rządzić. Więc dzisiaj przez cały dzień słucham Nexusa. Na samym początku powiem wam, że odcineczek wyszedł naprawdę przekozacko, bo śpiewałem, byłem raperem. No i jak to ja też wkurzałem sobie Nexusa, przy czym było mega śmiesznie. Dodam jeszcze, że na 7000 like to ja będę wkurzał i rządził Nexusem przez 24 godziny, więc jeśli chcecie taki odcineczek, to wiecie, co robić. Również zachęcam was do wpisania mego kodu PUG-TOXIC, bo wraz ze startem kolejnego sezonu losuję 6 najwspanialszych, najlepszych, najpiękniejszych osób, które dostaną darmowy karnet na kolejny sezon. A teraz zapraszam was do oglądania.
Mój gejuszku, mój parobku nędzny.
To będzie najgorszy odcinek, wiesz o tym.
<laughs> No a nie.
No nie, no jak?
To gdzie lecimy, czarnuchu? A nie, w sumie ja wybieram.
<laughs>
No to tak, na zalew zdobyczy kroimy jakieś bryki. Tego wiesz. Dobra, no to ja biorę Lambo i spierdalam.
Dobra, lecimy, lecimy.
A ty?
A mogę z tobą, czy nie?
No nie wiem, ty mój gejuchu.
<laughs> A ja już wszystkich zabiję.
Ty możesz drugą brykę. Bryką.
O, dobra. S.
Nie, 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 no spokojnie.
Ty, co to jest?
Ej, bo...
A to pieniądz fioletowy, dobra, już myślałem, że...
Dobra, mam brykę. A przynieś mi jakiś sprzęt, bo mi się nie chce.
Kurde. Ty, prawie w gościa trafiłem.
No i pięknie.
Czaisz to? No, ale tak se tak.
Ale nie kradnij mi fragów, co?
A czyli ja nie mogę zabijać nawet?
No możesz obijać, pogryź ich po kostkach, mój piesku.
Kurde. To ciężkie będzie.
Dawaj sprzęt. Amunicja, macy.
Wszystko, czy nie?
Masz to, bo tego nie użyję, tego też.
Dobra, o, kozak. Coś, czym umiem grać.
Uważaj, bo nam brykę rozkurwili. Spierdalam.
Ej, ja mam wachę, dawaj, jestem teraz samym człowiekiem.
Radź sobie sam, murzynie.
Nie wierzę w gościa. Ty, bo tu typka tu mam.
A bo dawaj, dawaj, chodź do mnie, chodź, siadaj, siadaj. Rozjadę, sukę. Rozjechałem, dobra, dobra, leży. Jak zawsze ci dupę ratuję, skurwysynu.
Łatwo z nim, ty. Dobra. Dziękuję.
Jest z tobą pierdolony.
Ej, kolejny, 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 uważaj.
Wiesz, że twój pan jest litościwy do czasu.
Łatwo. O nie, zabiłem go!
Pięknie.
Przepraszam.
Ej, kurwa, dawaj pompa, rula! Brykę nam kroi!
Kurde.
Niszcz go! Sukinsyna. Ale opony miałeś zostawić, kurwa, to było moje auto. Nie, no ty jesteś jebanym debilem.
Ale... Kazałeś niszczyć, no to ja już nie wiem.
I bryki. No chłopa zniszczyć, idiotko! Kurwa, ty to jesteś tępa jednak.
No to przecież zniszczyłem go. W samochodzie go zniszczyłem.
Ty dziwko pierdolona. Kurwa, chłopy idą, pomóż mi. Ej, dostaję instaboy! Co ty odkurwiasz?
On kuca przed nami, ty.
Szypiorek! Szypiora, zratuj mnie!
On tu jakiś przyjaciel. Ty, ten chłop miał wszystko.
Kurwa, rozjechał mnie Instaboju, ratuj!
Nie mam maksów nawet.
Jaku, healuj!
106 dostał, no nie wierzę.
Ja pierdolę, ty jesteś chujowy, nie. Weź teraz skina jakiegoś czarnego.
Ale ten banan lata, znaczy banan, ten balon się bujak.
No, a wsadź mi w tyłek, koteczku mój.
Czekaj, patrz to, o.
Och, tak mi rób, tak mi mów.
O. <laughs>
Słodziaku. Daddy, you are so good.
Ale patrz jak on się <laughs> patrz jak on się giba.
Gibaj, gibaj się, synu. Gdzie lecimy? A no dobra, ja wybieram, zapomniałem.
Mhm. Gdzie sobie pan życzy?
To ja bym poleciał sobie na przyjemny skroju bryczkę. Tak przyjemnie, zróbmy sobie tą przyjemność, kochany mój.
Dobra.
Z tobą, szczypiorasie.
Dobra, pulpeciku, lecimy.
Szczypiorku. No to krój brykę, podjeżdżaj po mnie i się wypierdol wtedy, albo przynieś sprzęt.
To ja przyniosę sprzęt. Ja muszę być na chodzie.
Ale brykę mi też przynieś. Ale taką, o dobra, mam brykę, to ty się zajmij sprzętem.
Dobra. Tutaj jeszcze jakieś szwagry lecą.
I pięknie.
Mogę do nich strzelać, czy nie?
No, jak masz taką potrzebę, to oczywiście zapierdol z pozdrowieniami ode mnie oczywiście. Kto ma mnie zaciukać, kurwa? A, oni. No czekaj, w sumie zapierdolę ich, zanim pojadę tam na ten most. Bo jestem dobry w gierkę, nie to co ty.
Nie, że... Nie, że ci nie ufam, czy coś, ale...
No to przyjdź mi pomóż, kurwa, jak mi nie ufasz. Bo sam sobie, kurwa, nie ufam. Instaboju, wiesz co masz robić?
No ja ich palę.
Dildosa mu Wanusa wpierdol. Dawaj, obij go i dildocha.
Aj.
Aj, no nie zrobiłeś polecenia, kurwa, za to masz 10 karnych pompek na kamerę.
Nie. Pozdrawiam od gorącego Nexusa. Dobra, pozdrowiłem.
Co za gejuch. Dobra, przynieś, weź skara mi jeszcze z niego. No wszystko, znaczy, no i pompę, skary, pompa, PMA już niekoniecznie.
Serio?
No a czemu nie?
O kurde, a dam ci jeszcze potkę. Znaj łaskę pana. Żebyś wiedział, gdzie oni są. Na dole.
Przyjąłem.
Biało ma. Mogę go zabić?
Leży jeden, zostaw, zostaw.
A.
A dobra, to weź dildocha mu wpakuj w tyłek.
Dobra.
Dobra, starczy, starczy, komórę mu kroję.
Starczy, okej.
Już go przeorałeś, kurwa, <laughs> gówno masz na tym kilofie.
<laughs>
Ej, oddaj sprzęt.
Ale nic nie miał.
Miał amunicję, ty ciwko, oddawaj wszystko, wyrzuć wszystki cały twój ekwipunek, wszyściutko, dosłownie do zera wyczyść.
<laughs>
Amunicję wszystko też.
Wszystko znowu! Przecież to jest dyskryminacja!
I wszystko, bo mnie wkurwiasz. Co dyskryminacja.
Ale teraz nie mam nic!
No i o to chodzi, pozwalam ci pozbierać jakieś tam przybory.
Yeah. Dziękuję, szefie.
Nie ma za co. Ej, na mnie. Pomóż.
Biegnę, biegnę.
Spoko.
Przecież to się, kurwa, ledwo rusza. Zostaw, zostaw, kurwa, idiotko pierdolona!
Nie!
Teraz sobie kulkę w łeb wpierdol za to. Wkurwiłeś mnie.
Przepraszam.
Ja pierdolę.
Łatwo. <laughs>
Co tam miałczysz?
Że trudno było i jest mi niezmiernie przykro, przepraszam cię, Nexusie.
No to oddaj cały sprzęt, jaki masz znowu.
Znowu! Przecież nic się nie zmieniło.
No. No jak nie, tutaj trochę drewna doszło, kurwa.
<laughs> Do tej pory.
<laughs> O to chodzi.
<laughs> Ja nie wierzę.
Zawsze mogę sobie pobudować dzięki temu. Dobra, chodź do bryki. Ja prowadzę oczywiście. Jedziemy ulicą, śpiewaj.
Jedziemy. <laughs> No jedziemy sobie autem.
No, radio, ty będziesz radiem, kurwa.
Nexus manewruje na moście. Yo, nie wie co robi.
Freestylu, ja nie.
Dobra, jedziemy sobie tą furą, ją Nexus katuje furę też i kurde, robię z siebie debila też. Nexus podniecony kieruje se. <laughs> Daj mi ammo, bo w kulkę w łeb strzelę se też.
Nie. Nie, nie, chujowo, chujowo, źle, źle, źle.
No.
Jeszcze raz, ale tak jak...
No to ja bym chciał lekcję, ja bym chciał lekcję.
O nie, nie, nie. Rapuj jak Eminem, kurwa. Zapierdalaj tak językiem szybko, kurwa, wiesz, o co chodzi.
Dobra, zaraz dojdziemy tych typów, bo nie mam amunicji, ale zaraz mi skroisz wszystkie macy i nie będę znowu miał, zaraz się wywalę, skroisz mi komórę i chyba przegramy grę. Yo! Widzisz, jakie to było dobre?
No, zajebisty freestyle.
Ja jestem z siebie dumny, chłopie.
Kurwa. Teraz możesz wziąć oddech.
<gasps> Dzięki.
No i jeszcze raz.
A mogę się przewietrzyć?
Nie, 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 jeszcze raz zrób tego Eminema, zapierdol.
Tutaj lata zaraz helikopter, ale czuję się, że zaraz będą jakieś dziwne szoty na TikToku i będą z tym robili jakieś dziwne rzeczy i normalnie czuję się obsrany, cringe'owa, level expert zaleje ci furę, bo tutaj nam się kończy fuel. Ja tankuję.
No to zalej brykę. I zajebiście. Będę miał na TikToka. Bierzemy tą bryczkę stąd. Ej, ej.
Wow, padłem, ty! Co on to zrobił? Ej, tam była...
Spierdalam, patrz ile mam HP, szmato mała.
Pod mostem była apteka, pod mostem była apteczka jak coś.
Wiem, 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 ale potki piję.
Dobra, to chodź do mnie.
Kurwa, dostałem w plecy!
Nie.
Blaze Titan 1974, kurwa, nie, no to jest pojebane, ta gra jest do cipska.
Pozdrawiamy byczka e-sportowego.
Chuja nie pozdrawiamy, kto ci pozwolił, kurwa?
Nie? Przepraszam.
Co ja mogę z tym zrobić? Interakcja była przy tym, kurwa, co jest?
Ty, tu była kiedyś skrzynka, co się stało?
Podnieś... Ej, pierdolą.
Rzucam takie granaty z tyłka, może go zabiję. Nie. Dostał!
Chuja.
Szefie, dojazd, dojazd, dostał!
Dojeżdżamy, ale zostaw mi fraga. Widzę go, to jest gówno, kurwa.
A on zagubiony, zagubiony jakiś.
Leży.
A.
Doker 1013 tysięczny, kurwa. Doker 13 tysięczny, oh me bro. Dawaj mi wszyscy, cały swój sprzęt, cały ekwipunek wyrzucę, amunicję, macy, wszystko, kurwa.
A.
Bez tego się nie poradzę.
Znowu.
Dobra, nawet spoko mieć sprzęt. I teraz możesz sobie wziąć broń, ale nie te. Jakieś inne, kurwa, wyrzuć to.
A dojedziemy?
No a czemu nie masz jeszcze trochę, nie? Benzyny.
Ja ją zostawiłem.
No debil jebany.
Ale nie było polecenia wieźć ze sobą.
Kaszalot dosłownie. Dobra, tu mamy gas station, ładuj nas, kurwa.
Dobra, tankuję. O Jezu.
No tankuj, tankuj.
Uuu.
Potki ja biorę.
A, okej, to ja zatankuję za ten czas.
Tu masz kolejną dużą potkę, żebyś wziął do Kermany, skurwysynu łysy.
Mam głębokie kieszenie.
Stój, stój, nie ruszę cię! Nie, wróć tam, wróć tam, pod ścianę, no pod to, dobra. Stoisz. <laughs> Lej, lej, czarnuszko, póki masz jeszcze. Póki ci życie miłe, kurwa.
Aaaa!
Zaraz pierdolnie. Co jest, kurwa?
Jest! Nie straciłem HP! Łatwo!
No, chodź, chodź, czarny. Łysy.
Co?
Parówku. Chodź, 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 chodź. I pierdolnij dwa razy z dildosem to.
Znowu?
I stój, stój, bez ruch.
Ła.
Uuu, niefortunna sytuacja.
Dostałem.
Chodź tu jeszcze, chodź tu, chodź tu. Nie, tu nie ma nic, dobra. No to trudno, jedziemy z tym. Dostał hita.
Jestem z ciebie dumny.
Dostał. Obity.
Ty, bo tu jest ich bardzo dużo.
Ej, bo tu dużo teamu się strzela, ale wbijamy, wbijamy na trzeciego, na trzeciego.
Ja amunicji nie mam!
Ale masz w magazynkach.
Ja ślepy jak kret jestem.
Nie mam już tego, materiałów, kurwa. Za mało mi dałeś, idioto.
Ty, wjechałem w coś, w jakiegoś typa jakiegoś.
Leży jeden. Ej, pomóż mi, pomóż! Mohamed mnie powalił. Dawaj ciapaka. Ej, za mną, za mną, kurwa, ty idiotko pierdolona, kaszalocie umysłowy, kurwa, nie.
Nie no, padłem no. Ale maców nie miałem! Jakbyś mi materiałów nie skroił.
Idioto. Najebać ci. No ale nie zapomnij dać mi na początek.
A wy widzowie, jeżeli chcecie...
Obiecałeś to podczas tych 24 godzin, no właśnie.
Obiecane, no tak. A wy widzowie, jeżeli wbijecie tutaj 5000 łapek, to Nexus przez 24 godziny będzie moim przydupasem i ja się będę nad nim znęcał. Także zostawiajcie tutaj łapeczki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co, my się widzimy w kolejnym materiale. Do usłyszenia i cześć.
Siema.